Coś? Bo nie wiem, czy słychać. Powiedz coś, Tomasz. O, nie słychać cię. Teraz? Oj, oj, czekaj. Czekaj, nie ma teraz, bo muszę zmienić troszeczkę.
Muszę zmienić troszeczkę.
Mix stereo, może coś. O, teraz może? A, to nie wiem, czemu cię nie słychać aktualnie. Nie mam pojęcia, tak szczerze mówiąc. Zaraz spróbuję to naprawić. Zaraz spróbuję to naprawić, ponieważ coś jest nie tak. <laughs> Czy to w ogóle jestem odciszony? Jestem odciszony, dobra, wow. Wow, jak ja to nie streamowałem na YouTube. Ja w ogóle mam to ustawione, że chcę... W ogóle mam ustawione, że chcę streamować na YouTubie? Jest YouTube, dobra. <coughs> Chyba jestem chory. Nie wrócę po feriach do szkoły. <laughs> Nie, mówię, że nie wrócę po feriach do szkoły chyba, wiesz, bo jestem chory. Po feriach, po feriach. Powiedziałem po feriach. Nie kłóćcie ze mną, bo jest stream. Nie będziemy robić bisów jak Magical. <laughs> Ta. Trzeba. Dobra, choć ja nie wiem, czy mi działa YouTube. Bo coś... Nie wiem, czy mi działa YouTube, bo coś mi tego nie internetuje. Bo coś mi nie internetuje trochę. Niby mam dobrą jakość, ale nie wczytuje mi się YouTube. Oj. Oj. Oj, Christopher, mamy problem. Game over, Christopher, walił mi FIFA. Co to jest? No nie wczytuje mi się przeglądarka, ty. I czemu ja dalej ciebie nie słyszę na streamie? What? No już miałem... Nie, a powiedz coś teraz jeszcze? Przepraszam. Przepraszam, że się denerwujesz ze mnie.
<laughs>
O, czekaj, teraz?
Co teraz? Mam mówić, czy co?
O, koleś, ale to jest ja po mnie, no. No, teraz powiedz coś. Koleś u mnie, jak Dobra, dobra, ale tak na głos normalnie.
Mówię coś, mówię coś. <laughs> No mówię.
Okej, to jest mniej więcej tak jak ja, bo jak klikałeś, to mi podskakiwało już do żółtego.
Ojej, oj.
<laughs> Klikałeś myszkę, dosłownie to był tak głośny dźwięk, że koleś prawie do czerwonego mi dochodziło, a ja jestem na zielonym.
Myszkę klikałem? Myszkę?
No, tak. To już było tak głośne. Ja nie wiem, czy mamy streama, koleś, bo nie wiem, co się dzieje.
Skąd wiesz?
W sensie mamy streama.
Cześć, to znowu.
Ja pamiętam, jak mieliśmy raz streama, jak odpaliliśmy streama z tym.
Z Kubą miałem odcinek nagrywać i siedziałem się denerwowałem, że nie działa Aternos i to było streamowane.
Z kim? <laughs> No. Zabawny.
No i czemu się nie zapisał tytuł, ej? Siema Kinga. Grasz w Fortnite? Może nie, teraz nie. Czemu mi się tytuł nie zapisał, ej? Kumasz to?
Może nie kliknąłeś, zapisz.
To kliknąłem zapisz. To może mi YouTube nie działa. Cześć, gram w FIFA.
Albo nie wiem, jak ci FIFA wywala, to może coś się lagło znowu.
Gram w FIFA. Gram w EA FC 25. DC 100 ma.